Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony nie kto inny jak Mistrzu i zapraszam was dzisiaj na kampanię royalistów. Będziemy dusić dzisiaj rebeliantów. Oczywiście to będzie, nie wiem, czy krótka, czy średnia, zobaczymy. Kampania właśnie ze Sins of the Solar Empires 2. Oczywiście jest to wersja wczesnodostępnie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Właśnie tak naprawdę pierwsza frakcja została ukończona. Niedawno wyszedł patch poprawiający dość sporo rzeczy, dodający nowych rzeczy. Czekamy po prostu na dalszą rasę i na dalsze update'y, a my nie czekając zaczynamy. Oczywiście w pierwszej kolejności będę musiał zmniejszyć głos, żebyście mnie słyszeli. Dobra, mam nadzieję, że będzie ok. I mnie słyszycie dobrze. Dobra, no to zaczynamy naszą zabawę. Dobra, to jest tak, jesteśmy royalistami, oczywiście rebelianci. Ustawimy sobie tak, rebeliantów, dwa teamy. Nie, ustawimy sobie, żeby wszyscy byli na wszystkich, a co tam, ustawimy sobie kolor, czerwony, będziemy awatar, dobra, weźmy sobie tego kolesia. Dobra, zobaczymy, gdzie nas po prostu wrzuci. Co my tu mamy? Orbital Planet jest, Orbital Planet Speed Normal. To sobie na razie zostawimy. Zobaczymy, jak to się po prostu będzie działo. Mechaniki tutaj są bardziej rozwinięte niż po prostu w pierwszej części. No, jedziemy z tym koksem. Dobra, jesteśmy w tym miejscu. Na razie nic nie mamy podkrywane. Nasze statki eksploracyjne będą odblokowywać.
Where to now?
Musimy sobie zrobić statek, który będzie Capital City. Dobra, zrobimy Battleshipa. Tego pierwszego, Kola. Kol jest bardzo fajny.
Good day, Commander.
Dobra, pierwszy to. Dodajmy sobie raz, 2, 3, 4, 5. Statek, który będzie kolonizował nowe. Trochę potrzebujemy kasy. Research. Dobra.
Comlink active. Ready for battle.
To już wybrałem. Dobra, i w pierwszej kolejności potrzebujemy, co my tu mamy? Mamy tutaj zbiór asteroid. Dobra, w pierwszej kolejności musimy uzbroić sobie nasze statki.
Good day, Commander.
Comlink active.
Zrobimy sobie małą flotę i spróbujemy po prostu przejąć właśnie tutaj w pierwszej kolejności właśnie asteroidy. Bo asteroidy będę mógł przejąć od razu. Niestety tutaj widzę fajną planetę lodową, ale żeby to przejąć, będę potrzebował technologii i widzę, że
Planet development finished.
bardzo dużo kryształów tutaj jest. Orbitalny beacon, this planet threatened expire turn. <clears throat> Okej, fajne bonusy, więc no przyda nam się. No niestety, o, następny. Ale w zwyczaju to mam to robić to w taki sposób, że najpierw wokół mojej planety zdobywam parę tam planet, żeby szybko reagować na atak wroga czy piratów. A w późniejszym czasie będziemy się zastanawiać, co dalej. Dobra, co my tutaj mamy? 200. Kopalnię musimy zwiększyć. Niestety nie możemy jeszcze budować kopalni, jak to było w jedynce. Tutaj musimy podblokowywać technologię. Trochę tak dziwnie, no ale dobra. Bez przedłużania. Dobra. Research wybudowany, więc nie, no, potrzebuję surowców, żeby odblokować pierwszy stopień właśnie budowania. Dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie. Ile tu jeszcze się buduje? Jeszcze jeden statek ze spokojem. I będziemy przygotowani właśnie do pierwszego ataku właśnie. Dobra, wychodzi? Wychodzi.
Ready for battle.
I zaczynamy.
Easily done.
I dobra. Teraz tak, spróbujemy i spróbujemy Deep Core Metal Mining. To będę musiał w pierwszej kolejności chyba zrobić, żeby przyspieszyć wybudowanie właśnie metali.
Planet development finished.
Dobra, szósty poziom naszej planety. Nasza planeta cały czas się rozwija. To jest nasza główna, więc spróbujemy rozwinąć. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Wow. Niby nie ma ustawień tak naprawdę jeszcze graficznych, ale prezentuje się naprawdę wyśmienicie, powiem wam. I jep, no i sobie lecą.
Good day, Commander.
Dobra, my tu dalej odblokowujemy. No dobra, więc wiemy co i jak. Dobra, pierwsza bitwa. Oczywiście to są takie niedobitki, nie piratów, tylko bardziej takich strażników danego miejsca. Musimy ich właściwie powybijać, przejąć i wtedy w późniejszym czasie, jak rozwinie się nasza populacja właśnie na tej asteroidzie, no to takie grupki same będą się po prostu pojawiać i w późniejszym czasie sami będą przeskakiwać na dalsze pola i będą atakować. O Jezu, tu już widzę, że mamy większy stateczek.
Comlink active.
Ready for battle.
A za chwilę tarcza zostanie zbita. No jest troszeczkę ciężko.
Comlink active.
Muszę uważać, żeby mój Capital City nie został zniszczony, bo na pierwszych dwóch levelach no jest dosyć taki, no będę szczery, słaby.
Go ahead.
Dobra, weźmy sobie tu trójeczkę i spróbujmy sobie to przejąć.
Deploying.
Dobra, w pierwszej kolejności my tutaj musimy technologią się zająć. Wojskową na razie się nie będziemy zajmować, bo to nie ma sensu. Będę musiał odblokować parę rzeczy.
Good day, Commander.
Bardzo płynnie się właśnie ruszają i to wygląda. Oczywiście dużo rzeczy jeszcze nie ma. No najpierw widzę, że na samych walkach i na efektach statków się skupiają i na planet. Na pozostałości, no to mi się wydaje, że z czasem może to zrobią. No pełna wersja gry właśnie się wydaje, że powinna się pojawić pod koniec roku.
A new colony has been founded.
Jest! Udało nam się przejąć. No mieliśmy akurat stateczek. Dobra, i spróbujmy tutaj poogarniać. Oczywiście jest gorsza niż planety, bo planety zazwyczaj są gorsze, no ale no niestety muszę poupdate'ować, żeby nam korzyść nam tutaj przejmowało.
Comlink active.
Dobra, my wrócimy się na razie tutaj.
Easily done.
Tu głównej.
Research complete.
Nie mam jeszcze zbytnio tak kasy.
Comlink active. Planet development finished.
Dobra, wiecie co? Zrobimy sobie tak.
Yes, Commander.
Pójdę sobie to jeszcze. Następną asteroidę zdobędziemy. A my tutaj spróbujmy sobie... O, widzę, że tu niedaleko nas jest... Niebiescy są. Spoko. Na razie nie potrzebujemy z nimi walczyć. Dobra, jak technologicznie. Asteroid... Credit income. Dobra. Co my tu mamy? Account Credit Income Rate. Desert Planet. No na razie ta technologia nie jest nam potrzebna. Bonus bounty i możemy zeksplorować coś tak naprawdę, ale nie wiem, czy to się opłaca. Chyba się na razie nie opłaca. Arktyczną kolonię byśmy mogli też przejąć.
Ready for battle. Go ahead.
Dobra, to zrobimy to tak.
Transmission received. Good day, Commander.
Ci atakują tego niebieskiego. Oj, biedny kurde scout.
Research complete.
Zostanie chyba zmiażdżony z powierzchni ziemi. Dobra, arktyczna kolonizacja, więc w razie czego to zrobimy to sobie tak. To przejmiemy i później kolonizację <clears throat> właśnie lodowej planety. No okej, wokół głównej po prostu planety ja zawsze robię tak, żeby się to ogarnąć z niektórymi rzeczami. Muszę zwiększyć po prostu podatki i mining muszę zacząć ogarniać. Bez miningu będziemy no, skazani na wegetację. Dobra, 450. Dobra, spróbujmy.
Comlink active.
Dobra, ci już zaczęli walczyć? Tak, już zaczęli. Nie powinni tak przebić mojej tarczy, no ale któż to wie.
Ready for battle. Comlink active.
Też muszę uważać, bo moje fregaty nie są za bardzo silne, wiecie o co chodzi.
Good day, Commander.
Ale modele i tarcze na przykład są wykonane bardzo rewelacyjnie, bardzo rewelacyjnie.
Research complete. Comlink active.
Planet development finished.
Super, udało się. O.
Good day, Commander. Comlink active.
I dobra, i drugi level ma tak naprawdę. Teraz co tu zrobić? Jak go tutaj prowadzić tak naprawdę? Dobra. Będzie typowym po prostu nie tankiem, tylko DPS-em zajebistym.
A new colony has been founded.
Ready for orders, Commander.
Yes.
Okej, widzę, że przeciwników udało nam się <clears throat> znaleźć. I gdzie oni tutaj są? Aha, czyli niebiescy są po lewej, a po prawej są ci. Dobra, no na razie, bo wiadomo, orbity <clears throat> się poruszają i wszystko, więc po mniejszym czasie może być to inaczej. Dobra.
Research complete. Insufficient metal.
Ready for battle.
Super. My się wrócimy do głównej bazy, zanim tutaj zaatakujemy. Tam są troszeczkę silniejsze siły, oczywiście na planetach, więc postaramy się zregenerować i tutaj zupdate'ować parę rzeczy.
Teraz pytanie tak.
Planet development finished.
Kryształ, metal, a cywilion to jest drugi.
Additional research required. Construct more research stations.
A, Research Stations. O to nie wiedziałem, że coś takiego musi być.
Insufficient, insufficient metal, insufficient metal.
A, dobra. Dobra. Po międzyczasie zrobimy sobie militarkę i odblokujemy parę rzeczy.
Additional credits required.
Militarny Grant Specialist. Weapon damage. Dobra, to sobie zwiększymy. Potrzebujemy troszeczkę więcej kasy. Na razie wiadomo, no za dużo nie zarabiamy, ale jak wiadomo, to jest początek, więc wszystko się po prostu ułoży.
Research complete.
Dobra, technologia zakończona, więc możemy ze spokojem sobie przejąć <clears throat> planetę lodową. Dobra, my sobie chyba zrobimy jeszcze dodatkowy statek.
Additional.
Oj, gra nam się, kurde, zwiesiła.